PiS jest bardziej polską partią niż P O i ma te takie typowo polskie zagraniczne. Ja pamiętam, tak, pamiętam jeden z moich takich ulubionych karton satyrycznych rysuneczków, przepraszam za wy-, wyangielszczenie się w żargonie.
O!
Chyba to było, bo jeszcze w najwyższym czasie to drukowaliśmy, jak w czasach jak ja tam byłem, chyba to było świętej pamięci Arkadiusza Gacparskiego, ale nie dam głowy. Takich dwóch żołnierzy w mundurach jakby napoleońskich, powijane głowy, ręce na temblaku, podbite oczy, wyszczerzone zęby szczerbate, tutaj gęby i wesołe takie, sprali nas, ale tak, że wieki będą o tym pamiętać. No. <clears throat> Po prostu ten, jak polegniemy, prawda, i wie,
Eee, to jak pięknie!
właśnie tak po napoleońsku, z całym światem wygram, ze wszystkimi wygram.
Pięknie!
Nie ma co tego, może ludzie niewysocy mają taki, taki ten, że po prostu z całym światem wygram, po prostu żadnych sojuszników nie potrzebuję.